Łukaszu i Marleno, tyle było problemów, tyle było spraw, tyle razy odkładaliście tą waszą uroczystość ślubną i nareszcie dzisiaj, trzydziestego września, pięknie wypowiedzieliście słowa przysięgi małżeńskiej, że chcę być z Tobą do końca naszych dni. I to jest prawdziwa miłość, bo wiemy, jakie były losy u Marleny, zdrowie, a Łukasz trwał przy niej. Okazywał prawdziwą miłość, że kocha ją całym swoim sercem. Był w chwilach radości i chwilach cierpienia. I dzisiaj cieszy się z tego faktu, że jesteście razem. Cieszymy się z tego faktu, że jesteście już piękną, nową rodziną. Zabierasz, Łukasz, zabierasz piękną dziewczynę, którą kochasz całym swoim sercem. Zabierasz ją do Kolna. W razie czego to ja wiem, gdzie Kolno jest. Pamiętaj, że u mnie w parafii zwrotów nie ma. Dbaj o nią, opiekuj się nią i samo Marlena. Dbaj o Łukasza, pilnuj go i niech ta wasza miłość ciągle rozrasta. Życzymy wam dużo zdrowia, Bożego błogosławieństwa, dużo dzieci. Cieszcie się, radujcie, niech wasze małżeństwo będzie piękne i szczęśliwe.
Fajne wesele! Fajne wesele! Cholera, fajne wesele! Fajne wesele! Cholera, fajne wesele!